Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Chciałam dzisiaj pokazać domowy przepis na białą kiełbasę w piwie z sosem cebulowym. Do garnuszka wlewam piwo. Dodaję liść laurowy, dwa ziela angielskie i pieprz, około 5-6 ziarenek. Piwo zagotuję. Do gotującego się piwa dodaję kiełbasę. Doleję odrobinę wrzątku, żeby kiełbasa była przykryta. Kiełbasa gotuje się już 5 minut. Zaczynam przygotowywać sos. Do mniejszego garnuszka wrzucam dwie łyżeczki masła. Dodaję jedną dużą cebulę pokrojoną w mniejsze kawałki. Do zeszklonej cebuli dodaję dwie łyżki mąki oraz 150 ml wywaru z piwa. Dodaję wywar. Zmniejszam ogień. Cebulę gotuję około 10 minut na wolnym ogniu. Po 10 minutach zdejmuję sos z ognia. Przelewam z powrotem do miski i przecedzam przez sito.
Cebulę przetarłam przez sito. Przygotuję teraz cukier. Na patelnię wrzucam 2 łyżeczki cukru i rozpuszczam. Do cukru dolewam jedną łyżeczkę wody i cały czas mieszam. Rozpuszczony karmel wlewam do sosu i mieszam. Sos przyprawiam sokiem z cytryny, pieprzem i solą. Fantastyczny. Sos jest gotowy. Dziękuję, córeczko. Nie ci będę piekła. Kiełbaski polewam sosem. Życzę Wam smacznego.